Runda rewanżowa Krajowej Ligi Zapaśniczej rozpoczęła się od bardzo mocnego akcentu. W hicie kolejki lider AKS przy komplecie publiczności podejmował trzecią w tabeli drużynę Grunwaldu Poznań. W hali Relaks na długo przed rozpoczęciem meczu było czuć atmosferę zapaśniczego święta.
Jeszcze godzina czasu do meczu. Trybuny prawie już zapełnione. Tutaj wydaje mi się, że to jest wspaniała promocja zapasów i też klubu sportowego. Zresztą to, tak jak powiedziałem, widać po kibicach, którzy tutaj przychodzą, jest duże zainteresowanie i wydaje mi się, że naprawdę jest to super, super pomysł Damiana, że właśnie te KLZ powstało i nasi zapaśnicy mogą się prezentować wśród własnych kibiców, a nie wyjeżdżać na przykład do Ligi Niemieckiej.
Jesteśmy i będziemy najlepsi do samego końca tej Krajowej Ligi Zapaśniczej. Myślę, że dzisiaj wygramy ten mecz przez to, że mamy najlepszą grupę kibicowską. My tu jesteśmy wszyscy jedną wielką rodziną. Każdy z nas kiedyś trenował zapasy, tak jak ja. Teraz mam swojego brata, to też jest grupa braci, prawda? I tworzymy jedną wielką rodzinę i po prostu jesteśmy zawsze z nimi do samego końca.
Dziękuję bardzo, no i co, życzę powodzenia.
Dziękuję serdecznie.
Syn się w tej chwili właśnie zapisał na zapasy tutaj do tego klubu, aczkolwiek jest no, troszeczkę starszy, także chcieliśmy zobaczyć, jak to wygląda.
Ale dzisiaj po raz pierwszy na meczu zapaśniczym?
Tak, w ogóle pierwszy raz, także no nie wiem, jak dla mnie na chwilę obecną super widowisko.
Jesteśmy tutaj drugi raz i jest zawsze pełno osób.
A jak się podobało za pierwszym razem?
Świetnie, świetne emocje.
A co jest fajnego takiego w zapasach zapaśnicy?
Dokładnie.
Na godzinę przed meczem poznaliśmy kartę walki głównych bohaterów spotkania. W składach obu drużyn nie brakowało niespodzianek. Ogromne emocje wywołała już walka otwarcia, w której zmierzyły się dwie medalistki Mistrzostw Europy i niezwykle doświadczone zawodniczki. Poznanianka Katarzyna Krawczyk z Roksaną Zasiną z AKS-u. Zasina niemal w ostatnich sekundach wykonała akcję techniczną, która dała jej zwycięstwo. Wygrana Roksany wywołała na trybunach prawdziwą euforię.
Tym razem mi się udało i jestem z tego bardzo zadowolona. Dałam z siebie wszystko to, co mogłam.
W drugiej walce meczu w stylu wolnym w kategorii do 65 kg Mateusz Najman wygrał po bardzo efektownym starciu, a w kolejnej, tym razem w stylu klasycznym, w kategorii wagowej do 50 kg Dawid Szkodziński przed czasem pokonał Sebastiana Nowickiego, który wyznaczony był jako joker. W tym momencie gospodarze prowadzili już 3-0.
Wszyscy czekali na pojedynek Moniki Michalik, która tego dnia po raz pierwszy pojawiła się na macie Krajowej Ligi Zapaśniczej. Brązowa medalistka ostatnich Igrzysk Olimpijskich miała się zmierzyć z gwiazdą AKS-u, Bułgarką Tajbę Hussein, trzecią zawodniczką ostatnich Mistrzostw Świata. Bułgarkę zatrzymały jednak obowiązki reprezentacyjne. Zastąpiła ją młoda Paulina Czechorowska, która jednak tylko przez krótki czas stawiała czoła rutynowanej poznaniance. Przy stanie 3-1 dla gospodarzy doszło do pojedynku wolniaków w kategorii 86 kg, gdzie Dawid Pepłowski z AKS-u po znakomitej i zaciętej walce pokonał Michała Pietrzaka z Poznania.
I zawody ligowe mają to do siebie, że walczy się dla fanów, dlatego żeby te kilkaset osób, które przyjdą, wynagrodzić za to, że poświęcają czas i chcą razem z nami rozwijać ten sport, więc ja zawsze walczę dla fanów, nie walczę dla wyniku, walczę po to, aby fani właśnie reagowali tak jak dzisiaj. Dowiedziałem się, że nasza zawodniczka z Bułgarii, Tajbe Jusej, nie może wystartować w meczu, a ja dostałem półtora tygodnia temu ostre zapalenie ucha do tego stopnia, że krew mi leciała z ucha. Jestem na antybiotykach od tygodnia, ale mówię, wiedziałem, że jak ja wypadnę, to niestety będzie ciężko wygrać, więc nawet nikomu nic nie mówiłem. Tutaj z Piotrkowa, tylko mój trener Marian Filipowicz o tym wiedział. Zdecydowaliśmy, że zawalczę i opłaciło się, bo myślę, że dzisiaj wygramy. Był to strzał w dziesiątkę, bo jeszcze na taką skalę nie było transmisji telewizji zapasów, więc myślę, że to jest na bardzo duży plus i powinno z roku na rok być więcej drużyn i powinno się to rozwijać. Mówię, zapewni to na pewno duży progres medialny i zwiększy popularność zapasów. A jak wiemy, zapasy to piękny sport. Mało jaki sport dostarcza tylu emocji, kiedy dwóch mężczyzn walczy o każdy centymetr maty. Moim zdaniem coś pięknego, robię to 15 lat i mam nadzieję, że się wszystkim podobało.
Kolejna walka rozgrywana w stylu klasycznym w kategorii 75 kg znów dostarczyła nam sporych emocji. Reprezentant gospodarzy Arkadiusz Kułynycz, aktualny mistrz Polski, zmierzył się z Bartkiem Sikorą z Poznania i znów górą był zapaśnik AKS-u, który pokazał cały zapaśniczy arsenał oraz potwierdził, że jest znakomitym showmanem. Dodajmy, że Arkadiusz został wybrany MVP meczu.
Nie, tutaj bardzo wspaniale się walczy, jest taki doping, że uwielbiam tutaj walczyć. Ta publika to jest moim takim drugim duchem, który mnie niesie, niesie, niesie i dlatego wygrywam. Poznań to bardzo dobry klub, mają wiele zawodniczek utytułowanych w swoich szeregach, a że tutaj akurat my wygrywamy cały czas i Trzeba się tylko po prostu z tego cieszyć, że pomimo że nie mamy tak klasowych zawodników, potrafimy z nimi wygrywać.
Nie znaczy, że nie dopingujemy
Warto promować dalej tą dyscyplinę i promować KLZ z tego względu, że jak widać publika dopisuje, atmosfera jest wspaniała i mam nadzieję, że oglądalność też jest tak dobra jak tutaj na miejscu.
Kibice jeszcze dobrze nie ochłonęli, a na matę wyszły panie. W barwach AKS-u zadebiutowała Daria Osocka. Młodzieżowa mistrzyni Europy stoczyła niesamowity bój ze swoją starszą koleżanką z kadry Agnieszką Wieszczek-Kordus, brązową medalistką Igrzysk Olimpijskich z Pekinu. Walka toczona w kategorii 75 kg zakończyła się remisem. To była jedna z największych niespodzianek tego dnia.
Sama jestem z siebie zadowolona. Dałam z siebie 100%. To, co miałam, po prostu już momentami odbierało mi tlen. Połykałam swoje włosy. Prawie się pożygałam. Ale cieszę się, że na remisie się skończyło. Bałam się parteru, że tam Agnieszka zrobi wózek, czy tam inne jakieś, bo bardzo dobrze robi w parterze, ale na szczęście nic takiego się nie stało. Dzisiaj jest to mój pierwszy mecz i jeszcze czegoś takiego nie przeżyłam, przyznam szczerze, takich dopingu kibiców, naprawdę dodaje to skrzydeł i no i super przeżycie. Cieszę się, że mogę być w takiej drużynie.
W ostatnich dwóch pojedynkach górą byli gospodarze. Mateusz Filipczak przed czasem pokonał Macieja Balawandera w stylu wolnym w kategorii 125 kg. A Radosław Grzybicki, aktualny mistrz Polski, w swojej koronnej kategorii 98 kg w stylu klasycznym po krwawym boju pokonał utytułowanego, ale lżejszego Tadeusza Michalika. Po meczu miejscowi kibice na stojąco fetowali swoich bohaterów.
Przede wszystkim gratuluję tutaj drużynie z AKS-u. Bardzo wysoką poprzeczkę postawili już drugi raz. Dzisiaj drugi mecz walczą i trochę innego wyniku się spodziewałem. <laughs> No ale się nie udało, to jest sport. Cieszymy się, że taki wysoki poziom jest tego wydarzenia sportowego. Pretensji żadnych oczywiście tutaj do moich zawodników nie mam. Cieszę się, że się zaangażowali tak bardzo jak moi trenerzy, jak cała drużyna. I życzyłbym, żeby wszystkie mecze Krajowej Ligi Zapaśniczej odbywały się na takim wysokim poziomie.
Niesamowite emocje w tym miejscu. Mam więcej adrenaliny niż jak byłem zawodnikiem, więcej stresu. Ten stres mnożę razy 9, 9 walk, 9 razy większy stres, tym samym 9 razy większa radość. No, wynik, no, nie mogłem nawet marzyć o takim wyniku. 7 wygranych walk, no, w bardzo, bardzo wysokim stylu. No, cała drużyna stanęła na wysokości zadania, bardzo im dziękuję. Kibice jak zwykle, najlepsi kibice zapaśniczy w Polsce. Też stanęli na wysokości zadania, klub kibica, pozdrawiam, no, zrobili super robotę. Takie zapasy się podobają.
Mecz w Piotrkowie Trybunalskim obserwował Ceno Cenow, prezydent Europejskiej Federacji Zapaśniczej.
To, co zobaczyłem w Piotrkowie, było fantastyczne. Zapasy czekały na nową, atrakcyjną formę i impuls. Mam nadzieję, że model KLZ będzie się rozprzestrzeniał na całym świecie. To, co zrobił Damian Fedorowicz w Polsce, może być świetnym przykładem dla innych federacji. Na koniec zapytaliśmy jednego z najlepszych DJ-ów prowadzących w tym kraju, jak podobała mu się atmosfera podczas spotkania Krajowej Ligi Zapaśniczej.
Piotrków Trybunalski pokazał po raz kolejny, że ma tych kibiców fantastycznych, którzy potrafią w odpowiednich momentach krzyknąć, a również kiedy trzeba bawić się i robić nawet tą falę meksykańską dzisiaj tutaj w hali Relax. Fantastyczna atmosfera i wierzę, że będzie taka na każdym meczu. Krajowa Liga Zapaśnicza, no pierwszy sezon, tak? Pierwszy sezon rozwija się, ale myślę, że jest coraz lepiej. Byłem we Wrocławiu, fantastyczna atmosfera. Byłem również w Warszawie na meczu AZS-u, świetnie bawią się kibice. Myślę, że mamy szansę powalczyć z różnymi sportami, takim siatkówka, jak no może nie piłka nożna, bo tam oczywiście parę tysięcy kibiców, ale myślę, że idzie to wszystko w dobrą stronę i wierzę, że polscy kibice będą również na Krajowej Lidze Zapaśniczej.